Mamy 3 godziny na dostarczenie wiadomości na drugi koniec miasta, poruszając się tylko w linii prostej. Jeśli to się nie uda, ta kartka spłonie. Jeśli chcecie wiedzieć, co w niej jest, oglądajcie do samego końca.
Lecimy! Dobra!
To ruchy, ruchy, bo 3 godziny mamy.
No, my tutaj walczymy o życie, o dowiedzenie się, co jest w naszej liście w sumie. Fajne, no.
Dobra, robimy zakład, co tutaj jest. Ja wstawię jakiś durny mem. To jest stylu, ile masz lat 17.
Ej, no widzowie, ja nie wiem, co się dzieje, ale jakiś speedrun zrobiłyśmy chyba.
Zwolnij, bo tam policja stacha.
O!
Będzie mandacik.
Mam takie przekroczenie piękności.
No. Ego co?
Tak. I pyk, patrz!
Lepiej niż tutaj Peugeotem.
Tam? Czy mamy iść tak przez zielone rzeczy? Idziemy cały czas przed siebie, po górach, dolinach, w linii prostej. Czego się nie robi dla YouTube'a. Ja jestem na razie jeszcze p***ką, ale spokojnie widzowie, przejdę przemianę w prawdziwego YouTubera. Co wy, nie wiem gdzie jestem. Zgubiłam operatora. O, pokrzywy pod nogami. I mam list, który muszę dostarczyć za wszelką cenę. O, Boże, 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 moja szczurka, Boże, pomocy! Boże, co to za trasę dostałam okropną. Aha, Boże, coś tu mam, coś tu mam, coś tu mam. Asesyni się nie poddają. Mam teraz ranę wojenną, ale to nic się nie dzieje. Lekki jogging, trzeba dbać o formę. I teraz taki kadr, taka muzyczka i cyce skaskają. Czy ta woda to jakieś ścieki? Chyba nie. Chodzę. Moje buty są mokre. Chodzę. A! <laughs> Idę. Ciężka przeprawa, ale chłodek. Okej, jak teraz wyjść? O Boże, pająki jakieś. Okej, może tędy wejdę. Tu się wydaje dość lepiej. A, Boże, Boże, puść mnie! <laughs> Goni mnie, goni mnie! A, krzaki tu są! Jestem. Okej, tu jest jakaś ścieżka. Idealnie dla nas stworzona z tego, co widzę. Na szczęście nie muszę się nikomu wpieprzać na terytorium. Musimy nadrobić trochę czasu, więc wydaje mi się, że musimy trochę podjoggingować. Idealnie idziemy, wręcz bym powiedziała. Trzeba przejść na drugą stronę. O nie! Musisz przestrzegać prawa, tak? Jak jadą psy. Chyba nas nie zamkną. Okej, dobra, idziemy. Szybko. Tutaj nie lecimy, tu stoimy. Oj, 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 co?
Patrz, idziemy, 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 idziemy.
Lecimy. Z takim GoPro to trochę ciężko, mordo. Hej, CJ! Kolejne przejście przez płot. <laughs> Mamy opóźnienie, dlatego szybko się spieszymy. I już trochę przyspieszamy. Już jest taka walka. Walka samochód. Ja pieprzę. Co? Przekazuję.
Witam. Idziemy tędy, no. W linii prostej. W linii prostej to w linii prostej. Ja już kosem idę, żeby jak najmniej się obracać. Ty, co tam tutaj mógł napisać?
Nie wiem, Essa.
Esse? Nagrodą jest, możesz naładować dzisiaj esse i tyle.
Dobra, przeskakuję. City Point, idealnie prosta linia. Co, idziemy? Cześć. Co? To do nas? A, kurde, no i widzisz, i mamy. Ty, a gdzie on jest? Ja nie wiem, gdzie on jest. Idziemy. Idziemy, wchodzimy w blokowiska. Kurde, łatwa trasa mi się trafiła. Słoneczko, ludzie się kłócą, dzieci jeżdżą, bawią się. Miła atmosfera. Nikt się jeszcze do mnie nie przyczepił, że chodzę po trawie, więc jest git. O, a tutaj mi chodniczek jeszcze zrobili. Zawaliście, ta trasa była przygotowana chyba, nie wiem, dla mnie. Jeszcze brakuje czerwonego dywanu. O. Łatwo. Łatwo. O. Dało się. No siema. Ważna wiadomość dla ciebie. Do przekazania.
Ważna wiadomość dla mnie.
Sznurek się zgubił.
Nie, może sznurek zgubiliśmy.
Sznurek się zgubił. Kamerka dla pana. Dobra, spokojnie, masz czas. Nadgoniłem za stazję.
A jest turbo, wiesz jak my to szybko robimy? 3 godziny łatwo się robi. Ja się bałem, że nam nie wystarczy czasu.
Nie, ja miałem jakiś łatwy ten kawałek.
Dobra, będziemy skakać przez ludzi, przez płoty.
Dobra, Sarko, co ty masz do zrobienia?
No ja mam do zrobienia, że muszę wejść na teren strzeżony, sfarmazonić, że ja tu powinienem być. Mam plan, że gadam przez telefon przy ochroniarzu i mówię, kurczę, jak to, ja jestem przy Katowickiej, a ty przy Mikołowskiej, dobra, ścinam przez produkcję i zaraz tam będę. I to jest mój plan. Daleko jeszcze? Że mają...
Musisz przez kosz przejść.
O. Włamuję się na teren zabezpieczony i muszę przez niego się przedostać, a że to jest fabryka, to ubrałem sobie kamizeleczkę, żeby to łatwiej, wiarygodnie przejść obok ochroniarzy. Mission failed od razu. Halo. Jak failed? Nie ma bramek, trudno się wejść, bo jest, wiesz co, na ID cardy po prostu, że tu się wchodzi, nawet ochroniarza tu nie ma.
Po nieudanej próbie wejścia na teren zastrzeżony postanowiliśmy przymocować list do drona, ale nie mieliśmy taśmy ani nic takiego, więc szybko wróciłem się do bloków, obok których wcześniej przechodziliśmy i próbowałem ją zdobyć od mieszkańców.
Dzień dobry pani. Nie ma pani może taśmy klejącej pożyczyć? Dobrze, poczekam. O, całą mogę? Dziękuję ślicznie, dobra. Dziękuję ślicznie, do widzenia. Essa. We are the champions.
Mogę tak, nie?
Mhm. No i tam można tam coś ma, wiesz, byle żeby to się trzymało, nie? To trzymaj, Kezman.
Opa! Tam, do Sarko.
Jak widzicie, wszystko szło dobrze, aż do momentu, kiedy dron stracił zasięg i zaczął się cofać.
Jesteśmy na pół kilometra w sumie, no to nic dziwnego, nie?
Dobra, mam go.
Stoi tam, widzisz go?
Mhm. No dobra, to jest taka kamizeleczka.
Wow, leci dron, w końcu, dobra. Teraz uwaga, on jest ode mnie do przodu. Jak ja to mam ściągnąć, kurwa? Ląduję. To ja i mój kolega dron. O, mamy list. Odstawiam go. Czy Walek odleci stąd? Halo?
Kręcą się śmigła?
Tak.
Odejdź, bo startuję.
Dobra, to ja lecę do dziewczyn do ostatniego punktu już. Dobra widzowie, jesteśmy już na ostatniej prostej. Widzę ich. Są za krzakami już. Uuu!
Jezu!
<laughs> Teraz bardzo ważny list.
Ty szybko, szybko! Wiesz, co jest ważny czas!
Mamy list, że...
Mamy mniej niż 20 minut. Tu musimy iść polem, tędy.
O mój Boże.
Nie, ja nie wytrzymam! <laughs> Ja czuję się jak debil. Nie tylko czujesz się silnie. Dobra, szybko! Tutaj czeka!
To macie łatwiej!
Bo coś ci wyleciało trochę. Weź sobie schowaj trochę to, co ci wyleciało. No, spójrz na siebie.
Stanik ci widać. <laughs> Ale porowałeś delikatnie. I cyk miniaturka. Dycho. Co ty robisz?
Jak Karolina testuje.
Dotknę go.
Językiem.
Nie może zabijać zwierząt, nie? Więc mnie też nie zabije. No. Ha!
Ja pierdolę.
Prosto mówi!
Karolina, jesteś w połowie do ścieżki.
No kurwa, ale tu jest głęboko, rozumiesz?
O kurwa! O, GoPro mi się zaklinowało. O.
Wszystko mnie dotyka! A swędzi mnie wszystko!
Widzisz, jak super?
Ja pierdolę.
Czuję się jak Frodo samym, jakbyśmy nieśli ten pierścień do zniszczenia, bo czuję, że nie zdążymy, szczerze. Tutaj jest naszym Gollumem, okej?
Ej, powiem tak, szczerze. Się, rozumiesz?
Tam on jest, Shini! Czyli mam mało czasu, musimy biec.
Koszulka mi znowu wyskoczy.
O nie!
Górą teraz wyskoczyło!
Nie wiem, czy się wyrobię, żeby Stazja była dumna ze siłowni. Nie!
Ale udało się. Zanim się dowiecie, co tutaj jest, jestem z was bardzo dumny i teraz powiecie, czy było warto czekać.
Ja wiedziałam, że to ich jesteś.
Nie, to dopiero po tym, jak odczyta listy.
A dobra. Idę stąd.
Idę na Twitcha.